No nie, znowu to samo. Dlaczego internet psuje się w najlepszym momencie? O, to dostawca pizzy.
Dzień dobry, pizza.
Przepraszam, co na pizzy robi ten ananas?
Zamówił pan pizzę hawajską.
Co z tego?
Zaznaczył pan przy zamówieniu podwójną porcję ananasa.
Wiem.
W uwagach do zamówienia napisał pan chce dużo ananasa.
Chodziło mi o to, że chcę samego ananasa, a nie na pizzy. Teraz jestem zmuszony go zdjąć i zjeść osobno, a pizzę rzucić ptakom. No trudno, do widzenia.
A mogę autograf?
Już jestem z powrotem. O właśnie, Glamrock prosił mnie o nagranie face reveal. Zatem proszę bardzo, oto pierwszy oficjalny reveal twarzy Pudłona.
Nobody expects the Spanish Inquisition.